Nagrody Zarządu Powiatu 2023 rozdane. Tegoroczna gala wręczenia nagród odbyła się w Oświęcimskim Centrum Kultury. Wicestarosta Paweł Kobielusz i członkowie Zarządu Powiatu Teresa Jankowska, Grażyna Kopeć i Jerzy Mieszczak wyróżnili osoby i organizacje w dziedzinie kultury i sportu. Uhonorowano też kluby sportowe, stowarzyszenia i fundacje w konkursach Kalejdoskop Inicjatyw i najlepszy projekt materiału promocyjnego.
My staramy się wszystkie organizacje z zakresu kultury, sportu, NGO-sów doceniać w różnych innych formach cały rok, ale faktycznie gala jest taką kwintesencją, podsumowaniem danego roku.
Nasz powiat jest bardzo ciekawy pod względem kulturowym. Myślę, że dzisiaj na scenie zobaczyliśmy różnorodność korzeni, tradycji.
Tym razem spośród blisko 20 osób i organizacji nominowanych do tegorocznej nagrody w kategorii sport wyróżnieni zostali Ewa Lofek, Sławomir Miłoń i Jan Bulkiewicz.
Bardzo dziękuję wszystkim i szczególnie mojemu mężowi.
I dziękuję w imieniu wszystkich lekkoatletów za docenienie lekkiej atletyki, bo tych medali było więcej, padło na mnie, bo był jeden złoty, było wiele brązowych i srebrnych. Dziękuję jeszcze raz.
W kategorii kultura nagrodę otrzymali Zenobia Wełna, zespół Krzywa Alternatywa, Chór Wrzos i zespół Grojczanie.
Tą nagrodę dedykujemy mojemu bratu, wokaliście byłemu Krzywej Alternatywy Paulkowi, który 8 lat temu zginął w wypadku samochodowym, który gdzieś tam cały czas w czeluściach internetu śpiewa piosenkę Miasto moje Oświęcim. Kto nie słyszał, zapraszam.
W konkursach Kalejdoskop Inicjatyw i najlepszy projekt materiału promocyjnego nagrodzeni zostali Ludowy Klub Sportowy Poręba w Porębie Wielkiej, Ludowy Klub Sportowy Zgoda w Malcu, Stowarzyszenie dla Dzieci Niepełnosprawnych Promyk, Stowarzyszenie Zaangażowane, Stowarzyszenie Brzost, Stowarzyszenie Bratnich Serc dla Ludzi Chorych w Oświęcimiu, Fundacja Gotowi do Działania i Stowarzyszenie Pozytywni.
Dzisiejsze spotkanie pokazało, jak jesteśmy bogatym powiatem, zarówno w kulturę, w sport, jak i również w organizację i ludzi chętnych do pomagania, do działania. Mam tu na myśli wszystkie NGO-sy, których jest w powiecie prawie 400.
Pokazane też było, że łamiemy pewne stereotypy odnośnie młodych pokoleń. Myślę, że jesteśmy nasączeni tym dobrem i nasączeni pięknem i tym się dzielimy.
W dalszej kolejności na scenie pojawili się sportowcy z naszego powiatu, którzy za wysokie osiągnięcia sportowe minionego roku odebrali stypendia z rąk wicestarosty Pawła Kobielusza i członka zarządu powiatu Jerzego Mieszczaka. Na scenie wystąpiły nagrodzone zespoły.
Kajżeś była, Hanuliczko Hana, Hanuliczko Hana, Hanuliczko Hana. Nie było cię cztery nocki duma, cztery nocki duma, cztery nocki duma.
A ja pasła na dolinie baba, na dolinie baba, na dolinie baba.
Wisienką na torcie był koncert Krzywej Alternatywy.
Dziś coraz częściej przed oczami wyrasta na mnie znany świat, oblany krwią, zalany łzami, a za oknami słońca blask. Nikt tu nie mówi, że nie wolno, zabija szczęście nawet w snach. Odbiera, ale tylko słabym, tak zbudowany jest ten świat. Nieprawda, to jeszcze nie koniec, nie nadszedł jeszcze świata kres. Więc podnieś głowę, opuść dłonie, dla ciebie tutaj miejsce jest.